Cieszę się, że jesteście tutaj, by wspólnie z nami rozpocząć drogę do tego wyjątkowego dnia. WOŚP od lat jednoczy Polaków i pokazuje, że razem możemy zdziałać wiele dobrego. Dziś chciałabym opowiedzieć, co już udało nam się osiągnąć i jak każdy z Państwa może się włączyć.
No, dzień dobry. Jak widzicie, sztab, Włocławski sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotował się perfekcyjnie. Tutaj co do, widzę, najmniejszej literki jest wszystko przestudiowane. I bardzo dobrze. trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po raz we Włocławku. Po raz kolejny wolontariusze ruszą na ulice naszego miasta w bardzo ważnym celu. Tym celem jest onkologia dziecięca. Jak mówią dane, jak pokazują dane, no tylko niestety wypadki drogowe przewyższają śmiertelność wśród dzieci. Następne są już choroby onkologiczne i to pokazuje, jak ważna, jak potrzebna jest diagnostyka i też możliwość wykorzystania najnowszych zdobyczy techniki do leczenia dzieci, które no niestety zmagają się z chorobami onkologicznymi, więc jestem o tym przekonany, że po raz kolejny mieszkanki, mieszkańcy Włocławka bardzo spontanicznie, gorąco i bym powiedział hojnie odpowiedzą na te pół tysiąca wolontariuszy, którzy ruszą i na ulicach miasta zbierać będą pieniądze. Mówię pół tysiąca, bo właśnie tylu wolontariuszy może we Włocławku być i już dzisiaj od godziny siedemnastej potencjalni wolontariusze będą mogli się zapisać i no, już rozpocząć tą procedurę, która co roku właśnie tą jesienią się odbywa, czyli można się zgłosić do wolontariatu. Ja też się zgłoszę, też będę tradycyjnie już zbierał na ulicach miasta naszego no, tą pomoc materialną dla, dla WOŚP-u. Bardzo się cieszę, że nasze instytucje, które od lat wspierają, <laughs> od lat wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to jest bliżej pani dyrektor Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu, ale pani, pani dyrektor Browaru B, ale wcześniej przecież Browar B powstał z W C K u i z W E P I K u i które też, jak ja byłem w wieku większości dzisiaj wolontariuszy, bo dzisiaj to raczej jestem wolontariuszem seniorem, To też już wtedy włączały się w organizację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i tą tradycję naszą miejską kontynuujemy i dalej Browar B i Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu. Idealne miejsce do tego, żeby być, no tutaj pięknie szefowa powiedziała, że będzie przez najbliższe tygodnie, miesiące domem dla wolontariuszy i dla włocławskiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No, nie ma lepszego miejsca jak właśnie Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu. Jeszcze raz, gorąco zachęcam mieszkanki i mieszkańców Włocławka. Po pierwsze, już dzisiaj do zgłaszania się do, na wolontariuszy. Jak mój przykład pokazuje, w każdym wieku, również senioralnym, można się e, zaangażować w ten sposób. E, podczas finału gorąco zachęcam do tego, żeby wypłacić ile się da z bankomatu i w, później do puszki e, wielu wolontariuszy te środki e, w, wrzucać. No ale też gorąco zachęcam lokalnych biznesmenów, przedsiębiorców do tego, żeby zaangażowali się w sponsorowanie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bo to nie tylko zbiórka, ale to też jest wielkie święto gorących serc w środku zimy, kiedy no, nie zawsze warunki atmosferyczne sprzyjają, ale zawsze ogromne właśnie ciepło i ogromne serce od mieszkanek i mieszkańców Włocławka płynie i dobrze, żeby to było okraszone no, odpowiednią oprawą artystyczną, muzyczną, wizualną, a do tego wszystkiego jest oczywiście potrzebne zaangażowanie sponsorów i o to też za pośrednictwem lokalnych mediów, czyli was wszystkich proszę. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Ja chciałabym też powiedzieć i zadeklarować, że tak jak co roku, bo Wielka Orkiestra jest wyjątkowa, się rozwija jeszcze bardziej, jest jej jeszcze więcej, nas wszystkich jest jeszcze więcej i więcej. Pan prezydent powiedział o wolontariuszach, tych, którzy będą nosić legitymacje i którzy będą zajmować się bezpośrednio zbiórką, ale my jesteśmy tak naprawdę wszyscy wolontariuszami, bo i pracownicy instytucji, także czekamy obok Centrum Organizacji Pozarządowych i Browaru, czekamy także na inne podmioty, żeby się włączały, bo im nas więcej, im więcej ciekawych pomysłów możemy obudować to wydarzenie jeszcze bardziej, zachęcić do tego, żeby wszyscy byli razem, bo to o to chodzi, żeby zbierać pieniądze, ale przy okazji, żeby się razem spotkać, bawić, zintegrować. My już wszyscy nosimy teraz te czerwone serca, wiadomo, to jest w tej chwili obowiązek i przyjemność. Także serdecznie zapraszamy. Oprócz sponsorów, na których naprawdę bardzo liczymy i nigdy nas nie Nie zawiedli, zawsze byli i wiemy, że w tym roku też tak będzie i że to właśnie teraz od dzisiaj, od rejestracji wolontariuszy będzie się rozkręcać, ale też bardzo liczymy na pomysły organizacyjne i czekamy na nie i zapraszamy serdecznie.
Tak jak pan prezydent powiedział, od dzisiaj rusza rejestracja wolontariuszy oraz puszek stacjonarnych. Rejestrujemy się na stronie i wolontariusz kropka wośp kropka org kropka p l. Wypełniamy formularz swoimi danymi oraz wybieramy sztab włocławski. Numer sztabu się nie zmienił, tak jak w tamtym roku, to jest siedem dwa dziewięć siedem. Na koniec czekamy na akceptację sztabu i gotowa. Wolontariuszem może zostać każdy, niezależnie od wieku, osoby niepełnoletnie za zgodą rodziców. Jeśli się pojawi jakiś problem, możecie zawsze liczyć na naszą pomoc. W sztabie jesteśmy od poniedziałku do piątku w godzinach piętnasta osiemnasta. Puszki stacjonarne od dziesiątego grudnia będą mogły być widoczne w naszym mieście, w różnych miejscach. Dlatego zapraszam wszystkie kafeterie, szkoły, firmy, miejsca rozrywki do rejestracji puszki online lub w sztabie. Zapraszamy wszystkich do zorganizowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy we Włocławku. To oddział, to działanie zespołowe, dlatego zwracam się z prośbą o wsparcie do lokalnych firm, instytucji i osób prywatnych. Każdy, kto może pomóc finansowo, materialnie czy organizacyjnie, jest mile widziany. Wasza pomoc to ogromne wsparcie dla całego sztabu. Zapraszamy do organizacji wydarzeń towarzyszących. Liczymy na to, że wszystkie wydarzenia towarzyszące, jak w ubiegłych latach, będą z nami i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale również mamy nadzieję, że w tym roku pojawią się kolejne niezapomniane wydarzenia, które urozmaicą ten dzień. Zapraszamy do przynoszenia fantów na Allegro. Aukcja Allegro to zawsze duży wkład w naszą ostateczną kwotę. Liczymy na ciekawe przedmioty i aktywny udział w ich, w ich licytacjach. Zachęcamy do przekazywania przedmiotów na aukcję charytatywną. Każda rzecz, niezależnie od wartości, może pomóc, a środki uzyskane z licytacji trafią na wsparcie onkologii i hematologii dziecięcej. Przedmioty można dostarczać do naszego sztabu przy ulicy Żabiej dwanaście A od poniedziałku do piątku, również w godzinach piętnasta osiemnasta. Zapraszamy każdego do śledzenia informacji o naszych działaniach, do zaangażowania się jako wolontariusz, sponsor czy partner trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To nasz, to nasze wspólne przedsięwzięcie i każda pomoc jest na wagę złota. Liczę na to, że spotkamy się wszyscy w dniu finału pełni energii i zapału, by zrobić coś dobrego dla dzieci. Chciałabym na koniec podziękować wszystkim, którzy tutaj przybyli i teraz już wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w naszym mieście, partnerom, mediom, a przede wszystkim mieszkańcom, którzy zawsze okazują ogromne wsparcie. To wy jesteście sercem tej akcji i razem z wami możemy osiągnąć naprawdę wiele.